Que uma canção pelo céu levaria. No véu da cidade, na melhor sintonia.
Radio PLK, odcinek 58, Kosma Zatorski i gościnnie zamiast Grzegorza Szybienieckiego Szymon Woźnik. Dobry wieczór, Szymon.
Dobry wieczór.
Szymonie, jesteśmy po dwóch meczach serii finałowej, mamy wynik 1-1. Dzisiaj zwycięstwo Legii, chociaż pierwsza kwarta zapowiadała wyrównane spotkanie do samego końca. Czy ze startu po tej pierwszej kwarcie, bardzo dobrej w ich wykonaniu, po prostu uleciało powietrze i według Ciebie to zmęczenie kiedyś musiało przyjść i przyszło właśnie na ten mecz numer 2?
Myślę, że na pewno jest to jeden z tych aspektów, na który trzeba zwrócić uwagę w przypadku gry Startu. No, Tyran Latibodier zagrał tylko 22 minuty w całym meczu, a grał bardzo dobrze i nie miał problemu z faulami. Więc to były takie decyzje trenera Kamińskiego, które pewnie rzutowały na wynik meczu, ale też pewnie to było związane z kondycją po prostu tego doświadczonego skrzydłowego. Mówisz o pierwszej kwarcie. Myślę, że w pierwszej kwarcie Legia miała dobry plan gry, w zasadzie taki, że potrafiła zdobywać punkty, potrafił je zdobywać Andrzej Pluta, ale nie potrafili ich zdobywać inni zawodnicy, a w drugiej kwarcie się to zmieniło i Andrzej Pluta z takiego rozgrywającego, który podaje tylko i patrzy na Matę Vucicia, zaczął trochę pchać tą piłkę w ataku na obwód i przez to inni gracze zaczęli zdobywać punkty i sam Andrzej Pluta miał po prostu łatwiej w tej grze, bo Start bronił taki contain trochę pick and roll, Drameh stał niżej pod koszem, dawali dużo miejsca Andrzejowi Plucie na decyzję. I Andrzej Pluta w pierwszej kwarcie tych decyzji może nie podejmował perfekcyjne, były w jego wykonaniu, a w drugiej kwarcie się to zmieniło.
Andrzej Pluta dzisiaj wyglądał jak rasowy rozgrywający, który jeszcze dostarcza punkty i na to też zwracali uwagę eksperci w studiu Polsatu Sport, że dzisiaj Andrzej Pluta bardzo dobrze kontrolował tempo gry, wiedział, kiedy podać, wiedział, kiedy rzucić. To wszystko jeszcze robił na takim luzie. Naprawdę miło się na niego patrzyło, bo Andrzej Pluta przyzwyczaił nas do tego, że przyzwyczaił nas do zdobywania punktów, a dzisiaj jeszcze dołożył ten element drugi, czyli po prostu świetnie kreował, zwłaszcza w tej pierwszej połowie, bo to było 8 asyst, 8, przepraszam, punktów i 6 asyst do przerwy, a na koniec linijka 16 punktów, 8 asyst, rewelacyjny występ, do tego 3 trójki i ta taka trójka W czwartej kwarcie. Taka, która jakby już podcięła marzenia Startu, że tutaj jeszcze da się wrócić. Podobał Ci się Andrzej Pluta w tym meczu?
Tak, podobał mi się Andrzej Pluta w tym meczu, podoba mi się Andrzej Pluta w tych playoffach. Widać rękę trenera Ranuli w doskonaleniu gry Andrzeja Pluty. Andrzej Pluta właśnie decyzyjność, to jest to, co w jego przypadku się zmieniło na dobre, że to, co właśnie podkreśliłeś przed chwilą, że podobały Ci się jego decyzje. No mi też się podobały jego decyzje, bo to były mądre decyzje. To były mądre decyzje jak na rozgrywającego, który aspiruje do gry w reprezentacji Polski, który aspiruje do zawodnika, który może zdobyć MVP finałów Polskiej Ligi Koszykówki, więc na pewno gra Andrzeja Pluty musiała mi się podobać.
Po tym pierwszym meczu mówiłem, że co musi zrobić Legia, żeby wygrać to spotkanie. Andrzej Pluta musi zagrać na tym samym poziomie, Cameron McGusty musi więcej brać na siebie, to się akurat nie sprawdziło i musi dojechać Mate Vucic. I dzisiaj Mate Vucic dojechał i oprócz tego, że więcej było piłek do niego, dostarczanych właśnie przede wszystkim przez McGusty'ego i przez Plutę, to Mate Vucic dzisiaj także chyba złożył mały hołd Marcinowi Gortatowi i to, jak on robił te Gortat screens w drugiej połowie, które otwierały grę Cameronowi McGusty'emu, autostrada, McGusty mógł wjeżdżać pod kosz, mógł korzystać z tych zasłon, mógł wkręcać się raz po raz, raz pod samą obręcz. Fajny występ Mate Vucicia.
Fajny występ Mate Vucicia, ale ten początek miał ciężki, bo w pierwszej kwarcie po tych podaniach Andrzeja Pluty chyba tam nawet jeden grzyb spod kosza mu się przytrafił.
Mhm. Aj, to wiesz, to każdemu w meczu koszykówki jest w stanie się jeden czy dwa takie rzeczy przydarzyć, nie?
Tak. Oczywiście, tylko wiesz, przez pryzmat całego meczu, jakbyśmy zobaczyli Mate Vucicia w pierwszej kwarcie, że nie złapał tej pewności w pierwszych minutach, a później nagle stał się naprawdę kotwicą w zespole Legii. Ale ty mówisz o Mate Vuciciu, tak, to zgadza się, ale ja chcę podkreślić, że cała Legia potrafiła uaktywnić w swojej grze w ataku innych zawodników. Aleksa Radanow, świetny mecz. Ojars Silins też ważne punkty zdobywał. To ten tercet oczywiście Andrzej Pluta, Mate Vucic, McGusty jest kluczowy, ale ci inni zawodnicy w dzisiejszym meczu, nawet w takich drobnych rzeczach, dawali bardzo dużo Legii i oni są też trochę cichymi bohaterami tego spotkania.
Kiefer Sykes był zupełnie nieobecny w tym meczu numer 1. Dzisiaj natomiast obecny, zwłaszcza w pierwszej połowie, 8 punktów tego koszykarza. On także był potrzebny i było go mniej w tej drugiej połowie, ale widać, że trener po prostu Ranula skraca tę rotację, stawia na swoje sprawdzone konie i dzisiaj nawet ten Cameron McGusty z 12 punktami Wystąpił w takiej fajnej roli, bo on jakby był odpowiedzią na wszystkie te takie ciosy, które zadawał Start, kiedy zrobił ten run, kiedy z minus 17 nagle zrobiło się minus 10 i tak dalej, to później co Start trafiał, McGusty brał piłkę, zdobywał punkty i tak kilka razy jakby wybijał z tego dobrego rytmu Start Lublin. Dzisiaj 12 punktów z 13 rzutów, natomiast dojechali inni. Pluta 16, Vucic 15, Radanow 15, Šilinić 10, 84 punkty rzucone na wyjeździe i przy tym też to, co warto podkreślić, ta obrona Legii Warszawa w dzisiejszym meczu, no jakby zabrali te łatwe punkty Startowi Lublin.
Tak, właśnie ta obrona w pierwszej kwarcie w ogóle nie funkcjonowała. Andrzej Pluta był białą plamą.
Szymon, 4 kwarty! <laughs> Przestańmy gadać o pierwszej kwarcie.
Tak, oczywiście, ale mówię, patrzę przez pryzmat tego, jaki proces Legia przez cały mecz musiała w swojej grze zmienić, żeby doprowadzić do tego momentu, że ta druga kwarta była wręcz rewelacyjna w ich wykonaniu.
Jasne, żartuję. Mhm.
Wiesz, to jak Legia zaczęła bronić i właśnie to był bohater cichy Kiefer Sykes, bo on naprawdę zaczął dobrze bronić na obwodzie rywali z Lublina.
Mhm.
I to była jego ważna kwarta, ale też AJ Onu miał swoje momenty w tej drugiej kwarcie, blokował rzuty rywali, był straszakiem dla Lublinian, więc no tak, ta druga kwarta była wręcz rewelacyjna, a Start Lublin w tej drugiej kwarcie wyszedł, jeśli chodzi o zawodników, ale chyba duchowo byli nadal na ławce i trener Kamiński próbował ich motywować, próbował zmieniać style obrony, ale nic nie wychodziło.
Mhm.
Legia była po prostu za mocna w tej drugiej kwarcie i ta energia z ławki, energia Radanowa, energia Sykesa i energia Onu była decydująca w tej drugiej kwarcie.
Mhm. Podoba Ci się ten wysoki line-up, który coraz jakby częściej stosuje trener Ranula w tej serii, że razem na boisku są Radanow z Szylinszem, jest Kolenda, jest Andrzej Pluta, jest Mate Vucic. No, w takim line-upie możesz po pierwsze ukryć Mate Vucicza, a poza tym możesz switchować. Możesz switchować i tak dalej, masz dwumetrowego gościa w obronie i były takie fragmenty, że wysoko albo wychodził Mate Vucic do tej obrony, albo Ojars Šiliņš, albo Michał Kolenda po przekazaniu musiał bronić któregoś z podkoszowych. I przy takim ustawieniu ta Legia wcale, wcale nie przegrywała tych matchupów.
Tak, ja myślę, że to był w ogóle plan trenera Ranuli na ten mecz. Właśnie to zmiana, te switche na wysokich Lublina, bo trzeba podkreślić to, że w pierwszej połowie i Drameh, i Tyran łącznie wykonali 15 rzutów.
Mhm.
A Rami, Brown i Williams łącznie wykonali 6 rzutów.
Mhm.
Ja myślę, że to był plan trenera Ranuli, żeby trochę oddać piłkę właśnie tym wysokim. Zdobędą punkty, to zdobędą, ale nie nakręcą się pozostali zawodnicy z Lublina i chyba to wypaliło, bo oczywiście możemy też patrzeć na to przez pryzmat zmęczenia i Williamsa, i Browna, bo było to widać w tym meczu, ale Rami też w pierwszej połowie był trochę z tyłu swojego zespołu, więc myślę, że trener Ranula miał taki plan, żeby wykorzystać, tak oczywiście w cudzysłowie, wykorzystać wysokich Startu, żeby ich trochę nakręcić, ale żeby nie nakręcić obwodowych Lublina.
Mhm. To mu się udało, bo jeżeli Ousmane Drame robi 14 punktów z 14 rzutów, to znaczy, <laughs> że ta lekcja i ta gra przeciwko niemu w obronie została odrobiona.
Mhm.
Lepiej wyglądał w tym meczu Tyran Latibeaudiere, ale było wiadomo, że on musi w którymś momencie dojechać.
Tak.
W pierwszym meczu on po prostu walił głową w mur, natomiast w drugim już przypominał siebie z tych najlepszych meczów. Wspominasz właśnie o zmęczeniu i wydaje się, że wyszło to zmęczenie w Tevinie Brownie. Był dzisiaj piekielnie nieskuteczny.
Mhm.
Po prostu nie trafiał swoich rzutów, które zazwyczaj mu wpadają, natomiast CJ Williams, on po prostu na razie jeszcze nie dojechał na tę serię i na razie od momentu, kiedy zalał się łzami po tym, jak awansował do finału, to jest po prostu cieniem zawodnika.
No tak, i to jest duży problem Startu i duży problem trenera Kamińskiego, no bo rotacja Startu nie jest za szeroka. Dzisiejszy moment Bartłomieja Pelczara moim zdaniem chyba go przekreśla na całą już serię finałową, bo jaką suszarkę dostał od trenera Kamińskiego po zejściu na timeout, to chyba Bartek Pelczar, śmiem wątpić, że raczej nie wstanie z ławki w następnych meczach, więc ta rotacja no jest bardzo krucha.
Mhm.
Michał Krasuski miał dzisiaj problemy z faulami, Williams nie dojechał, Tevin Brown zmęczony, Tyran też moim zdaniem był zmęczony, więc i tak moim zdaniem spodziewałem się, że Legia w tej drugiej połowie odjedzie jeszcze bardziej, a Start walczył. Start walczył do końca. No świetny w tym meczu i w całej, no póki co serii, w dwóch meczach Lecomte, który no, jest fantastyczny w tych playoffach, bo pokazuje tą klasę zawodnika, który naprawdę grał na wysokim poziomie w Europie, więc jest tym motorem napędowym drużyny z Lublina. W drugiej połowie o wiele lepszy Rami.
No tak, no wiesz, my możemy powiedzieć z boku, że to jest zmęczenie. Wszystko na to wskazuje, że to jest zmęczenie, ale de facto jak <laughs> zawodnicy się czują, to oni wiedzą najlepiej, wie o tym najlepiej sztab szkoleniowy i myślę, że dobrze dla całej serii, bo jest fajnie się ogląda tą koszykówkę i cieszę się, że teraz będą te 2 dni przerwy, że obie strony odpoczną i pokażą lepszą lub taką samą dobrą koszykówkę jak w tych dwóch meczach w Warszawie.
Mhm. No właśnie, Start w końcu dostanie, być może dostanie wolne pewnie po tym meczu, bo naprawdę ten kalendarz mocno napięty dla tego zespołu. Przez dwie serie musieli grać 5 spotkań. Teraz w końcu chwila oddechu, natomiast mamy takie dwie narracje. Z jednej strony wszyscy oczywiście zasłużenie chwalą Wojciecha Kamińskiego i tak dalej za to, co zrobił ze Startem, ale z drugiej wydaje mi się, że to jest, że to nosi trochę miano takiego hazardu, kiedy nie dość, że masz tak wąski zespół, tak wąską rotację, to właśnie w momencie, w którym jeden czy drugi koszykarz ci nie dojeżdża, to jesteś trochę w potrzasku, bo no, nie masz kogo wrzucić. Nie dojeżdża w tej serii CJ Williams. Nie możesz za dużo oczekiwać od Polaków i tak naprawdę oczekujesz od nich tylko czarnej roboty na boisku, bo ani Filip Put, ani Michał Krasuski to nie są strzelcy, więc jeżeli nie dostajesz od nich punktów i nie dostajesz punktów od dwóch obywateli Ameryki, jak Tevin Brown i CJ Williams, to robi się naprawdę, naprawdę gorąco i naprawdę trudno jest ciułać Startowi punkty, gdy ma tak mało ludzi do grania.
No tak, ale wiesz, no już tego się w jakiś sposób nie naprawi. To była decyzja podjęta w trakcie sezonu. Trener Kamiński brał z całym dobrodziejstwem inwentarza to, że ta rotacja polska prędzej czy później, wydaje mi się, że prędzej się okazało, że ta rotacja polska składa się tak naprawdę tylko z dwóch graczy, szczególnie w serii finałowej, więc no niestety, no tak to się wydarzyło. Coś za coś. Jest Tevin Brown w zespole, nie ma innych Polaków. I nie ma chyba na ten temat co dyskutować. Grzegorz Kamiński jest doświadczonym, Wojciech Kamiński jest doświadczonym trenerem. O, taki Grzegorz Kamiński to by się przydał w Lublinie, dlatego mi chyba wpadło to imię do głowy. Ale właśnie trener Wojciech Kamiński jest doświadczonym trenerem, pokazał już w seriach innych, że potrafi to robić. Ale problem się zaczyna jak są faule. No, Michał Krasuski dzisiaj szybko złapał 2 faule, już nie mógł być taki agresywny w obronie. Filip Put z racji tego, że wysocy z Lublina dzisiaj mieli bardzo dużo z gry w ataku, więc ten Filip Put trochę nie pasował, no bo Filip Put nie jest na tyle efektywny w obronie, efektywny w ataku jak Ousmane Dramé czy Tyran.
Więc to był jakiś tam problem, ale też myślę, że zmiana Filipa Puta w drugiej połowie dużo dała Startowi pod takim względem defensywy, że dała taki światełko w tunelu, że można jeszcze dogonić tą Legię. I to jest doświadczony zawodnik Filip Put i on wie, kiedy dać ten sygnał z ławki. Ta dobitka po niecelnym rzucie jednego z zawodników Startu była rewelacyjna, też trochę napędziła zespół. Więc no, Kosma, wiesz, no to już na tą chwilę nie ma co dywagować. No jest dwóch zawodników polskiej rotacji i tylu będzie, nie będzie więcej.
I jasne, i tak pewnie każdy kibic Startu wziąłby przed, nie wiem, startem rozgrywek finał w ciemno.
Dokładnie.
I to, że Start jest w finale, to jest naprawdę niesamowita sprawa. I to także, o czym pewnie zapomnimy, jak już ta seria pójdzie dalej, jest to, że Start potrafił wrócić do tego meczu przy tak dobrze grającej Legii, to także jakby może napawać optymizmem kibiców Startu.
Mhm. Nie, no zdecydowanie właśnie to jest fajne w tej całej serii, że wydawało się, że ten drugi mecz będzie jednostronny, a nie był jednostronny. Kibicom mógł się podobać ten mecz. Było wiele fajnych akcji, zacięty prawie do samego końca. Ta niesamowita trójka Andrzeja Pluty. Nie wiem, czy on wtedy widział w ogóle obręcz, kiedy wyrzucał piłkę z rąk. No to jest taki koszykarz. No, to jest świetne, że takiego freestyle'owca trochę w ataku mamy w polskiej reprezentacji, bo jest Polakiem i trzeba się z tego cieszyć.
Jasne, jasne. Zwłaszcza kiedy Andrzej gra tak jak dzisiaj, to po prostu ręce same składają się do oklasków i w poprzednich jakby sezonach i wcieleniach Andrzeja Pluty takie mecze mu się zdarzały.
Mhm.
Ale teraz po prostu <laughs> Andrzejowi zdarza się drugi po prostu równie dobry mecz co pierwszy i to jest dla mnie jakby największe, największe zaskoczenie, że Andrzej wskakuje na ten poziom, że zaczyna dowozić w każdym meczu i na to się naprawdę miło patrzy. Jeszcze jedna taka rzecz, która mi się rzuciła w oczy, nie wiem, czy tobie również, ale był taki fragment w drugiej połowie, gdzie Legia w ogóle nie miała problemów ze spacingiem, gdzie wręcz ten spacing był na tyle dobry, że Radanow po jakiejś pompce jeszcze odgrywał gdzieś do Silinsa. Być może to było jedno podanie za dużo, ale Legia po prostu świetnie dzieliła się piłką po obwodzie, wyprowadzała swoich strzelców na pozycję, a kiedy nie trafiła za trzy, to miała punkty, to miała okazję do ponowień, bo ta piłka spadała daleko, była okazja zebrać w ataku i jeszcze raz zagrać, skonstruować akcję, zabrać trochę kilka cennych sekund, trochę przedłużyć, jakby przetrzymać piłkę w swoich rękach i to także dzisiaj przynosiło jakby efekty dla legionistów. To było 9 zbiórek w ataku dzisiaj.
Mhm.
Tak, ale też myślę, że to jest jedna z pochodnych zmęczenia startu, że nie potrafił zabezpieczyć swojej zbiórki defensywnej, że Ousmane Dramé walczył, miał chyba, możesz mnie poprawić, ale chyba 11 zbiórek, to jest dużo jak na centra, ale no jednak tych zbiórek defensywnych trochę brakowało i to zawsze jest właśnie pochodna zmęczenia, że ta obrona do jakiegoś momentu działa, ale jak trzeba zabezpieczyć zbiórkę, to wtedy to zmęczenie wychodzi najbardziej.
Mhm. Mhm.
I to jest problem wśród zawodników.
Mhm.
Więc tak, no Legia mogła sobie pozwolić na spacing, bo fajnie ten spacing zachowywała. Graczem idealnym wręcz do spacingu jest Ojars Silins, bo on jest na tyle inteligentnym graczem, że potrafi się ustawić i w rogu, a jak piłka tego wymaga, to potrafi ściąć pod kosz i zdobyć punkty lub odegrać. Radanow też się chyba z tego coraz bardziej kojarzy, że on świetnie gra bez piłki, więc no, Legia jest takim zespołem, że jak Andrzej Pluta rozgrywa te pick and rolle i jak nie szuka po tych pick and rollach koniecznie rzutu swojego, to jak on wprowadzi piłkę w ruch, to Legia jest bardzo niebezpieczna.
Mhm. Radanow jakby z każdym kolejnym meczem wygląda coraz lepiej. Dzisiaj także on miał swoje fragmenty. Sprytnie wymuszał faule, po prostu atakował obręcz, szukał kontaktu, ten kontakt znajdywał, miał akcję 2+1 również w kluczowym momencie i on również podcinał skrzydła. 15 punktów, 10 zbiórek, 5 wymuszonych fauli, plus 14 z nim Legia dzisiaj na parkiecie, najlepszy w statystyce plus minus. Naprawdę fajnie. Na miejscu Legii dałbym mu podwyżkę i chciałbym go w przyszłym roku, bo jest to gracz niezwykle pożyteczny i jest to też gracz, który jakby no nie potrzebuje aż tyle piłki w rękach, nie potrzebuje aż tyle rzutów. On zawsze, przynajmniej w tych playoffach tak to wygląda, zawsze robi swoje. Zawsze w którymś momencie zrobi coś ekstra, coś co da korzyść Legii.
No tacy gracze na rynku zawsze są w cenie, bo de facto Radanow może grać na trzech pozycjach moim zdaniem. Od dwójki do czwórki.
Mhm.
A myślę, że właśnie ty mówisz, że nie ma piłki w rękach, a jakby był...
Znaczy ma jej coraz więcej, ale ma jej coraz więcej i coraz więcej kreuje na piłce, ale to nie jest tak, że on, wiesz, że on potrzebuje dużo piłki w rękach.
Mhm. Okej. Ale jak myślę, wiesz, że jakby był w zespole, no, niekoniecznie w Legii od początku sezonu, to moim zdaniem trener też by mógł znaleźć na niego pomysł, żeby mieć tej piłki zdecydowanie więcej w rękach, bo też jest takim zawodnikiem dobrze wyszkolonym.
Mhm.
No jest to postać, którą warto, fajnie by było zostawić w PLK, bo jest osobą, która rozumie koszykówkę, potrafi grać w koszykówkę i ma taką zadziorność w sobie. Taki chyba dla kibiców Legii może być nawet takim, nie wiem, kimś w rodzaju Dariusza Wyki z poprzednich lat. Wiesz, że taki zadziora, że zawsze można mu kibicować, zawsze może podpalić trybuny i kimś takim może być Radanow.
Mhm. Mhm. 202 cm i potrafi zrobić więcej niż 3 kozły. Co nie?
<laughs> Wiesz, no
Tyle wystarczy, tyle wystarczy, naprawdę.
przypomnij mi, z jakiej jest narodowości? No właśnie.
Jest Serbem.
Oni potrafią ciut więcej, wiesz, w koszykówce. Taka nacja.
To prawda, to prawda. Fantastyczny występ Radanowa, fantastyczny mecz Legii. Legia odrobiła zadanie domowe. Wygrała ten wynik troszeczkę jakby przekłamuje obraz tego spotkania, bo w końcówce tam mieliśmy i fragment plus 11, natomiast jakby Legia już po prostu chciała, żeby ten mecz się skończył, jakby już w końcówce trochę odpuściła w obronie, po prostu wiedziała, że te małe punkty nie mają znaczenia.
Mhm.
Liczy się zwycięstwo i to, że wracają do domu, wyrównując tę serię i co? I mają przewagę własnego parkietu.
Tak, wiesz, jeszcze jedno spostrzeżenie moje z tego meczu było takie, że widziałem chyba presję na trenerze Ranuli.
Mhm.
Widziałem na jego twarzy emocje, widziałem zdenerwowanie, widziałem, jak bardzo mu zależy na tym, żeby ten mecz wygrać. Wcześniej tego u trenera Ranuli on takim, wiesz, emanował takim spokojem, a w tym meczu widać było, że ta presja jest, że to zwycięstwo trzeba wyrwać, że trzeba wrócić do Warszawy z wynikiem 1-1 i to też jest ciekawe, jak trener Ranula w tych następnych meczach, bo to jest młody trener, jak on będzie wyglądać pod względem właśnie takim, może nie taktycznym, bo taktyczną sferę myślę, że w jego przypadku można być spokojnym, ale jak ogarnie mentalnie ten zespół w też ciężkich chwilach, które na pewno przyjdą w tej serii.
Mhm, jasne, jasne. Natomiast to prawda, w końcu było widać emocje na twarzy Heiko Ranuli. Gratulacje dla niego, dla całego sztabu Legii. Jest jeden masz jakieś przewidywania, co zdarzy się w meczu 2, 2, przepraszam, 3, 3 i 4?
Kurczę, to jest taka seria.
Chyba ciężko.
Tak.
To jest seria, w której po prostu cieszymy się fajną, jakościową koszykówką. Mi się naprawdę tę serię ogląda zdecydowanie lepiej niż mecze innych drużyn, które walczyły o te finały, a teraz biją się o brąz.
I myślę, że tak, a jeśli miałbym coś przewidywać, to na pewno kombinację w systemie defensywnym Startu, bo to też był ciekawy obrazek, że pierwsza akcja w drugiej połowie, jaką rozegrała Legia, był pick and roll Andrzeja Pluty z Mate Vuciciem i poszła piłka do Mate Vucicia, który był praktycznie sam pod koszem.
Czy masz podobne spostrzeżenia? Mhm.
I widziałem, tam był faul albo punkty zdobył Mate Vucic i widziałem, jak wszyscy zawodnicy Startu popatrzyli na siebie, a później na trenera Kamińskiego, że chyba te wszystkie założenia, które były omawiane w szatni, po prostu ktoś zapomniał o tym, wiesz, nie wyszło.
Tak.
I były pretensje wzajemne do siebie, że 15 minut ktoś pewnie ci wałkował na temat obrony w szatni, ty wchodzisz na boisko i popełniasz ten sam błąd. Więc wydaje mi się, że na pewno coś w tym rodzaju będzie mieszane, ale myślę, że Start nadal pozostanie przy tym, żeby Andrzej Pluta miał większą decyzyjność na parkiecie. Myślę, że to jest plan trenera Kamińskiego na tą serię. Myślę, że woli na pewno, żeby ta decyzyjność była po stronie Andrzeja Pluty, niż była po stronie McGusty'ego.
Mhm. Natomiast to właśnie, co jest jeszcze warte podkreślenia, to jest to, że Legia zdobywa 84 punkty w meczu wyjazdowym finałów, w którym McGusty rzuca 12 oczek. To znaczy, że po prostu to jest najlepsze, co może się dla ciebie zdarzyć, jeżeli jesteś trenerem Legii. Jeżeli uda ci się po prostu uruchomić w ataku resztę graczy, bo wiesz, że McGusty w tych najważniejszych momentach i tak dowiezie, i tak dostanie piłkę w rękach, i tak dostarczy ci punkty.
Tak, McGusty to jest skarb, żeby mieć takiego zawodnika na parkiecie, ale de facto w pierwszym meczu było tak samo, że McGusty nie był wyróżniającą się postacią, tylko właśnie był takim liderem w drugiej połowie, który to było jego zadanie, podejmować dobre decyzje w drugiej połowie i to robił.
Dokładnie.
Było blisko nawet w tym pierwszym meczu, żeby Legia wygrała, ale to jest właśnie związane z tym stylem defensywnym trenera Kamińskiego. On chce, żeby tę piłkę i decyzyjność była przy Andrzejowi Plucie. To jest taktyka trenera Kamińskiego. Dlatego mocno jest odcinany McGusty. McGusty nie ma tyle możliwości gry akcji dwójkowych. McGusty jest trochę w cieniu, ale on potrafi idealnie wyjść z tego cienia. To jest taki gracz, który właśnie jakby to było wyrównane końcówki, no to wiadomo, kto będzie decydował o losach tego spotkania, choć myślę, że Andrzej Pluta z każdym meczem będzie zyskiwał coraz większą pewność siebie, choć i tak na polskiego gracza pewność siebie Andrzeja Pluty jest na kosmicznym poziomie, ale myślę, że w całej organizacji, w całej drużynie Legii będzie zyskiwał tą pewność siebie i wcale się nie zdziwię, jak będzie jakaś sytuacja buzzer beatera, że akurat będzie tą akcję wykonywał Andrzej Pluta w tych finałach.
Tak. Niesamowita pewność siebie Andrzeja Pluty, niesamowite jego dwa mecze. Zobaczymy, czy być może Wojciech Kamiński po tych dwóch meczach stwierdzi jednak, no nie, za bardzo się daliśmy <laughs> Andrzejowi Plucie rozbrykać, musimy tutaj coś zmienić, musimy inaczej bronić przeciwko niemu. Musimy może go spychać na słabszą lewą rękę. Coś w tym stylu. Zobaczymy. Natomiast ja po prostu czekam z wypiekami na twarzy. To jest taki finał, gdzie jakby dla mnie jest zupełnie obojętne, kto go wygra, bo po prostu fajnie mi się ogląda te dwie drużyny i one także chyba po prostu dobrze pasują do siebie. Jakby to dobrze grają przeciwko sobie, to są naprawdę dobre mecze.
Tak, jest taka radość z tej koszykówki, taki To już chyba ta pora roku, taki czerwiec, że wszyscy są zmęczeni już całym sezonem, w sensie nawet i kibice oglądaniem takich taktycznych różnych niuansów. I jak kibice nawet patrzą, że ta koszykówka po prostu jest fajna, ofensywna, to wszystkim się te mecze dobrze ogląda i chyba o to chodzi w tych finałach. I fajnie, żeby tak było do końca, choć no wiadomo, każdy z tych graczy, każdy z tych trenerów, każdy z tych prezesów chce być mistrzem Polski. Więc może ta koszykówka w jakiś sposób się zmienić w innych meczach, choćbym tego nie chciał.
Mhm. Niezależnie od wyniku tego finału wygra Warszawa, bo jeżeli wygra Wojciech Kamiński, to mnóstwo ma ludzi, znajomych, kibiców, byłych ludzi, z którymi współpracował właśnie z Warszawy, w której także przecież mieszkał i pracował i w Polonii, i w Legii, i jeszcze pracował przecież w niedalekim Radomiu. A z drugiej strony, jeżeli wygra Legia, to także wszyscy będą szczęśliwi. Także w tym finale na końcu dnia tak naprawdę wygrywa Warszawa. I to chyba wszystko, co mamy do powiedzenia o tym drugim meczu finałów. Szymonie, to co? Łączymy się po meczu numer 3 albo po meczu numer 4 i analizujemy dalej, patrzymy, co się dzieje w tej serii. Dzięki za dziś, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, dobranoc.